Halo, dzień dobry, z tej strony Oliwia Bugajska.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień...
Kontaktuję się, ponieważ na pewno słyszał Pan, że rząd potwierdził już wzrost cen za energię nawet do czterdziestu procent. E, Natomiast istnieje szereg dotacji związanych z fotowoltaiką, dzięki której e, właśnie ta podwyżka cen za energię może w ogóle nas nie dotyczyć. E, Czy słyszał Pan o tych dotacjach?
Nie.
Ja oczywiście za chwilkę Panu wszystko wyjaśnię, natomiast y, nadmienię tutaj, że również szczegółowe informacje może Pan uzyskać na oficjalnych stronach operatorów energetycznych. Programy pomocowe są realizowane w różnych...
Bardzo się cieszę, że pani do mnie dzwoni.
A mógłby Pan powtórzyć jeszcze raz?
Bardzo się cieszę, że pani do mnie dzwoni.
Mhm, rozumiem. Y, Natomiast ja potrzebuję jeszcze nazwy konkretnego powiatu, aby mieć pewność, czy dofinansowania na pewno tutaj obejmują ten region.
To jest powiat żeberkowski.
Mhm, proszę mi dać chwilę. Y, Sprawdzę sobie, jak to wygląda u Pana w regionie. E, Już jeszcze moment. Dobrze, w systemie widzę, że dofinansowania obowiązują też rzeczywiście u Pana. To właśnie w tym momencie u Pana w powiecie jest szereg dofinansowań, jak i programów pomocowych, z których możecie Państwo skorzystać i Panu również się one należą. E, Dlatego moja propozycja jest następująca. Skontaktuję się z Panem na, telefonicznie nasz specjalista, który krok po kroku wytłumaczy, jak takie dofinansowanie otrzymać. Oczywiście rozmowa z naszym specjalistą jest zupełnie bezpłatna. I żeby nasz specjalista mógł się przygotować do rozmowy, ja zadam tylko podstawowe pytania.
A skąd, a skąd pani do mnie dzwoni?
E, Przede wszystkim rozumiem, że jest...
A skąd pani do mnie dzwoni?
Tak, tak, słucham.
Skąd pani do mnie dzwoni?
Współpracujemy z wieloma firmami, y, które mają siedzibę na terenie tak naprawdę całej Polski. E, Dlatego ja nie mam dokładnej informacji, który doradca do Pana zadzwoni, natomiast gwarantuję, że rozmowa odbędzie się po Pana myśli.
A pani do mnie przyjedzie?
Wie Pan co, program skierowany jest dla osób, które nie posiadają jeszcze paneli bądź planują poszerzenie aktualnej instalacji e, i rozumiem, że jest Pan jedną z takich osób.
Tak.
E, Przede wszystkim rozumiem, że jest Pan mieszkańcem domu jednorodzinnego, tak?
Ja, proszę pani, mieszkam w autobusie.
Dobrze, zanotowałam. E, To zapytam jeszcze, czy mają Państwo możliwość montażu paneli na dachu czy na gruncie? Jak to u Państwa wygląda?
W silniku. Te, tak myślę, żeby było najlepiej.
A czym pokryty jest dach?
Aluminium. I klimatyzacją.
To proszę mi jeszcze powiedzieć, jak wygląda... Proszę powtórzyć jeszcze raz.
Dach jest pokryty e, aluminium, e, klimatyzacją oraz lakierem bezbarwnym.
Mhm, rozumiem.
A jeszcze proszę mi powiedzieć, y, kwota miesięcznego rachunku za prąd to?
Yy, trzy złote.
I rozumiem, że to pan jest właścicielem licznika.
Nie. Yy, Z właścicielem licznika jest yy, Asomana.
A w takim razie kto jest właścicielem licznika?
Yy, Właścicielem licznika jest autoryzowany serwis obsługowy firmy M A N Polska.
Tak, rozumiem. Dobrze, dziękuję. Prawie wszystko już mamy. E, Brakuje mi w takim razie tylko imienia i nazwiska, żeby ekspert wiedział, z kim będzie rozmawiał. E, Także ja nazywam się Oliwia Bugajska, a z kim mam przyjemność rozmawiać?
Yy, Z Alicją Kołodziej.
I jeszcze ostatnie statystyczne pytanie. E, Ile ma pan lat?
sto czterdzieści trzy.
Proszę chwileczkę poczekać. E, Ja wszystko już z tego, co widzę, wprowadziłam do systemu. E, Dobrze, oficjalnie zatwierdziłam już kontakt telefoniczny z naszym specjalistą. E, Proszę mi tylko powiedzieć, czy pod tym numerem telefonu...
Ale ja nie chcę, żeby ktoś do mnie dzwonił.
W takim razie bardzo proszę podać swój prywatny numer telefonu.
Ej, nie. Ja nie, ja tutaj myślę, że nie, nie chcę podawać takich rzeczy. Wie pani.
Rozumiem.
A dlaczego pani Alicja Kołodziej do mnie nie zadzwoniła, tylko pani?
Mhm, rozumiem.
Ale nie, no ja tutaj pytanie zadaję, dlaczego pani Alicja Kołodziej do mnie nie zadzwoniła, bo ja tutaj wyczekuję, żeby właśnie pani Alicja Kołodziej do mnie zadzwoniła.
Tak, rozumiem.
Halo, przepraszam?
Tak, słucham pana.
A, a co się stało z Alicją Kołodziej?
Wszystkie informacje są dostępne na stronach operatorów energetycznych.
A jak się nazywa ten, ta strona?
Wszystkie informacje są dostępne na stronach operatorów energetycznych.
A czy jest pani robotem?
Dziękuję. Informacyjnie powiem jeszcze, że specjalista zazwyczaj kontaktuje się w rozmowie około...
A czy jest, ale ja, halo, proszę pani, przepraszam.
Tak, słucham.
Czy jest pani robotem?
Audyt telefoniczny oczywiście jest bezpłatny, więc na spokojnie proszę się nie przejmować.
Ale halo, przepraszam, mogę zadać pytanie?
Tak, tak, słucham.
Czy jest pani robotem?
Do pana też tak automaty wydzwaniają. <laughs> Ja automatem nie jestem. E, Powiem panu, że mój numer buta to trzydzieści osiem e, i będę dalej kontynuować.
O, to super, ale a pani Alicja Kołodziej była robotem, tak?
Tak, oczywiście.
Aha, no to się świetnie składa.
Rozumiem. Dziękuję w takim razie za rozmowę i życzę miłego dnia.
A przepraszam, że mogę zadać jeszcze jedno pytanie?
Tak, słucham pana.
A czy dobrze pani mija dzień?
Tak, słucham.
Dokładnie, tak.
Oczywiście.
Nie.
Do widzenia.
Halo, przepraszam, mogę zadać pytanie?
Tak, tak, słucham.
A czy te panele fotowoltaiczne są za darmo?
Proszę pana, rozmowa z naszym specjalistą nic pana tak naprawdę nie kosztuje. Dlatego na pewno zgodzi się pan ze mną, że warto zainteresować się nie tylko odnawialnymi źródłami energii, ale przede wszystkim posłuchać, jakie korzyści płyną indywidualnie dla pana mm, i co może pan dzięki temu zyskać.
Dobrze, rozumiem, ale czy te panele same w sobie są darmowe też?
Nie.
Ojej, a dlaczego nie?
Nie.
A może tak?
Dziękuję w takim razie za rozmowę i życzę miłego dnia.
Halo, przepraszam, czy mogę zadać jeszcze jedno pytanie?
Do widzenia.
Halo, przepraszam? Ej, rozłączyła się.